Coś mnie ta szkielóweczka zamuliła, muszę się zdrzemnąć, bo helikoptery latają mi w głowie. Kap, kap, siur, siur, kap, siur, nalewamy paliwka do polonezika, pobujamy nim troszkę, to kilka kropelek więcej się zatankuje. Zawsze to na kilka kilometrów więcej się tego paliwka odrzutowego się zmieści do baku w Polonezie. Idealne zatankowane równiutko za 50 złociszy polonezowskich. No to ruszamy w drogę, no szkur, co jest znowu z tym ręcznym? Nie dość, że ledwo jeździ ten polonez, to ten ręczny się zacina, bo zardzewiała linka kilkanaście lat temu. No puściło, tyle siły użyłem, że nie wiem, czy linka nie walnęła, hehe, a czort tam Stachu naprawi na warsztacie za szkielóweczkę. Jest tak dzisiaj gorąco, że włączyłbym klimatyzację, ale boję się, że zamarznę, gdy będę jechać, hehe. Czekaj przecież to ten bałwan Stachu tam coś dziwnego wydziwia na tym kaszlaku, co on do czorta znowu za głupoty wymyśla. Stachu, co ty tu wydziwiasz za orientacje kaszlakowskie na tym kaszlaku? Co ty znowu wymyśliłeś za głupotę, że tu stoisz na środku drogi zamkniętej i na dachu kaszlaka, a na dodatek sobie dach wgniotłeś, hehe. Siemanko Szkielu, no ja dziś protestuję i zablokowałem ulicę, bo protestuję przeciwko sam nie wiem czego, ale czegoś na pewno, więc powinieneś mnie wspierać w proteście czegoś, czego sam nie wiem, a nie się na mnie wydzierać. Rzeczywiście sobie dach wgniotłem, hehe. Dobra, to ty sobie tutaj protestuj i zamykaj ulicę, a ja jadę zwiedzać rejony polskich dziurawych dróg. Co z niego za bałwan, idiota myśli, że coś wskóra, skoro sam nie wie, o co chodzi, hehe. Ja mu kurwa jego mać zaraz pokażę, co Polonez potrafi, to odechce mu się protestowania na kaszlaczku. Wąchaj gumę stary leszczu, hehe, spaliłem oponkę razem ze sprzęgiełkiem. Fajny ten zapach palonego sprzęgła wraz z oponami. Sam nie wiem, gdzie jadę, ale zaraz tutaj powinna być woda i fajne widoczki, oby Polonez tylko dał radę po tych ciężkich drogach. A co on kurwa nie da rady, on musi dać radę, bo go potnę na złom tego pięknego Polonezika. I po chuj kupować terenówkę za 20 tysięcy złotych, skoro można kupić Poloneza za 3000 i lepiej się bawić w terenie niż jakimś terenowym gruzem. Ojej, źle nawigacja mnie poprowadziła, ale wszystko jest pod kontrolą, lepiej jeżdżę niż boty w Need for Speedzie, hehe, ale cisnę polonezikiem, tylko żeby korbowody mi w mordę nie strzeliły, bo będzie kaplica. Pojadę w lewo na rondzie i wyprzedzę tego jełopa z przodu. Nie dasz rady z polonezem, stary draniu. Dawaj poloneziku, redukuj biegi i włączaj podtlenek azotu, abyśmy się nie wstydzili przegrać z takim gruzem. Dawaj kurwa polonezie, nie rób mi tego, bo cię potnę na żyletki, hehe. Wąchaj spaliny stary dziadzie, hehe, ale beka pewnie mu wstyd, że przegrał z polonezem. Co oni tam odpierdają? Matko Bosko Świebodziński Jezusie, hamuj poloneziku, bo zrobisz ze mnie pasztecik. Co on tu kurwa na tej drodze zawraca, przecież tak nie wolno. Ten prawie go je, a ten zawraca, tego to jeszcze dzisiaj nie grali, a ten co kurwa odpiera teraz, no nie mówcie, że ten też zawraca. Miarka się przebrała.
Tylko zarysuj mi poloneza, to nie ręczę za siebie. Wypier z tego samochodu i ja cię nauczę jeździć jak porządny obywatel. Teraz kurwa to nie wiem, na który samochód patrzeć, bo zaraz ten walnie albo ten puknie. Wypieprzaj z tego samochodu, powiedziałem, bo jak nie wyjdziesz, to cię wyciągnę za te lumpeksowe ubrania i wyrzucę do jeziora, hehe. Jedno lusterko skoro się urwało, to drugie też trzeba urwać, żeby było parzyście. A teraz troszkę wam poskaczę po tych samochodach, żebyście mieli pamiątkę od pana w Polonezie. Tego to ci już nie daruję. Puknąłeś mi w zderzak w Polonezie, ty gnido stary. A teraz to dzwoń już lepiej na złomowanie auta, bo cały to stąd nie wyjedziesz jeden z drugim. Wypierdolę wam te samochody w kosmos, to się nauczycie może jeździć po drogach w ofermy życiowe. A teraz to Szkielu troszkę się pobawi i wam poniszczy samochody za karę, hehe. Lepiej nie dzwońcie na policję, bo sobie biedy tylko narobicie. Który to kurwa trąbi na moją osobę? Ja wam kurwa zaraz te trąbki do gardła wsadzę i nie będzie więcej trąbienia na pana Szkiela. Wy to macie szczęście, że pana Stacha nie ma, bo pogryzłby wam te całe samochody razem z oponami i dopiero byście się zdziwili. Ten to spokojny kierowca. Ale mnie tamci zdenerwowali, że musiałem napić się szkielóweczki. No jedź kurwa tym gruzem, a nie stoisz i się zastanawiasz, kto ma tu pierwszeństwo, czy naprawdę ci kierowcy dzisiaj śpią. A gdzie on skręca do czorta? Skręca w lewo, a pojechał w prawo. Nie no, dzisiaj to ja już nie myślę, chyba zamknę się w domu i nie będę wychodzić, bo strach. Coś czuję, że zaraz coś odwali na tych garbach. Jezusie, ale głową o podsufitkę, że chłop zemdlał w tym samochodzie chyba. Ja jakbym podskoczył polonezem tak na garbach, to tylny most by wyleciał i trafił prościutko na złom. Kur... mać z tymi oponami od Stacha w tym polonezie, gorzej się hamuje, jakbym hamował na lodzie z gwiazdami, czyli ze Stachem. A czekaj, co oni tu znowu robią? Nie, ja już w to nie wierzę normalnie. Pierdolał go tak, jakby chciał odszkodowanie. Dobrze, że wszystko nagrywałem i powiem rekord video idioci na drodze. Mój mózg dzisiaj nie reaguje na tych kierowców dzisiejszych. Jakbym był policjantem, to bym im taki mandat wpierdolił, żeby się chłopaki nie pozbierali. Opierdolimy go jako wieczkę na lato, hehe. Do widzenia panie. Tego też opierdolimy, niech będzie parzyście dzisiaj. Ojej, chyba tego nie przeżyję. Jezu Chryste, to był tylko sen, że prawie umarłem. Szkoda, że ten sen nie był dłuższy, bo mogłem sobie pojeździć moim starym polonezem. Bardzo mi go brakuje na podwórku. Został tylko w moim serduszku i w głowie. Może Stachu mi takiego załatwi. A teraz idę spać, może jeszcze raz mi się przyśni mój dawny kochany polonezik.